Dzień dobry, Marlena Siok, Mazowsze, wiadomości z regionu. A oto co dziś w programie.
Powiat miński tegoroczną stolicą kultury Mazowsza. Nowe karetki dla warszawskiego Meditransu. Duże zmiany w powiecie ostrołęckim. Samorząd województwa dofinansowuje edukację zdrowotną. Przekażmy 1% dla organizacji pozarządowych z Mazowsza.
Konferencja naukowa, jarmark czy przegląd piosenki. Ten rok w powiecie mińskim zapowiada się wyjątkowo ciekawie. To właśnie ten powiat został stolicą kultury Mazowsza 2021. Otrzyma od samorządu województwa mazowieckiego wsparcie w wysokości 100 tysięcy złotych.
Już ją znamy, Stolicę Kultury Mazowsza na rok 2021. Jest nią powiat miński. Jak zapowiadają zwycięzcy, będą zarówno drobne przedsięwzięcia, jak i czerwone dywany.
To rzeczywiście olbrzymi zaszczyt, olbrzymie wyróżnienie. A czemu to zawdzięczamy wyróżnienie? Ja jestem przekonany, że bardzo dobrą ofertą, którą złożyliśmy samorządowi województwa mazowieckiego. To jest taki projekt, w którym będą uczestniczyć wszystkie gminy z terenu powiatu mińskiego. Każda z nich ma bogatą ofertę dla widzów, dla mieszkańców naszego powiatu, ale również dla mieszkańców całego województwa.
A trzeba przyznać, że program jest niezwykle bogaty. Na przestrzeni najbliższych miesięcy powiat miński planuje realizację około 50 przedsięwzięć, m.in. 13 koncertów muzyki kameralnej we wszystkich gminach, przegląd teatrów amatorskich, konferencję naukową 20 lat z Hallerem czy jarmark świętojański w Cegłowie. Na realizację powyższych wydarzeń powiat otrzyma wsparcie od samorządu województwa mazowieckiego w wysokości 100 tysięcy złotych.
Od 20 lat już wybieramy zawsze co roku stolicę Mazowsza. Tym razem trafiamy do powiatu mińskiego i oczywiście nie było tak łatwo, bo przecież złożonych było trzy projekty. Miasto Ostrołęka, powiat żyrardowski i właśnie powiat miński. I tutaj najciekawsza propozycja, jeśli chodzi o takie spotkania dotyczące właśnie kultury. Te spotkania z kulturą będą bardzo różne i jak popatrzymy na te imprezy kulturalne, to one są w różnych miejscowościach, czyli cały powiat miński jest brany pod uwagę.
Wydarzenia te będą skupiały się na dwóch ważniejszych jubileuszach: 600. rocznicy nadania praw miejskich miastu Mińsk Mazowiecki oraz 400. rocznicy nadania praw miejskich dla Cegłowa.
Nieskromnie powiem, że prawdopodobnie nasze 400-lecie i 600-lecie Mińska Wpłynęły troszeczkę na decyzję samorządu województwa o tym, że powiat miński uzyskał po raz pierwszy miano Stolicy Kultury, z czego jako mieszkańcy powiatu bardzo się cieszymy. Mam nadzieję, że godnie wzbogacimy te obchody w powiecie mińskim, jak również w całym Mazowszu.
Jak podkreśla Elżbieta Lanc z Zarządu Województwa Mazowieckiego, powiat zadbał przede wszystkim o włączenie w realizację projektu wszystkich mieszkańców. To bardzo ważne, aby każdy mógł czuć się współtwórcą i realizatorem zaproponowanych wydarzeń.
Zawsze jest tak, że miasto, powiat, które staje się stolicą kulturalną, ma dużą szansę, żeby pokazać, co jest ważnego, co jest istotnego, w jaki sposób można wypromować to, co jest najpiękniejsze w tym powiecie. Ludzi, ich kulturę, to, że tworzą, że są cudowne miejsca i że będzie można organizować bardzo dużo imprez, które promują powiat miński, ale tym samym Mazowsze.
W ciągu ostatnich lat powiat miński i należące do niego 13 gmin intensywnie się zmieniają. Dziś to nowoczesny, przyjazny mieszkańcom i gościom samorząd z bogatą ofertą kulturowo-sportową. Teraz dodatkowo z wyjątkowym kluczem do stolicy kultury Mazowsza. To zaszczytne miano powiat miński będzie pełnił przez najbliższy rok. Z pewnością w jego przestrzeni pozostawi ono trwałe ślady.
Flota Wojewódzkiej Stacji Pogotowia Ratunkowego i Transportu Sanitarnego Meditrans w Warszawie systematycznie się powiększa. Dzięki temu zespoły ratownictwa medycznego mogą z jeszcze większą skutecznością nieść pomoc pacjentom. W minionym tygodniu do stacji pogotowia trafiły kolejne ambulanse.
O trzy specjalistyczne ambulanse wzbogacił się warszawski Meditrans. Nowe karetki zapewnią bezpieczeństwo mieszkańcom Śródmieścia i Otwocka. W pełni wyposażone samochody zakupił samorząd województwa mazowieckiego w ramach unijnego wsparcia. Ich wartość to w sumie ponad 1 800 000 złotych.
To jest kolejny dobry dzień dla Meditransu naszego w Warszawie, ale nie tylko. Przede wszystkim dobry dzień dla pacjentów Warszawy, dla pacjentów Otwocka, dla pacjentów Mazowsza. Samorząd Województwa Mazowieckiego reaguje bezpośrednio na to, co dla nas najważniejsze, na to, co jest trudne, na przeciwdziałanie COVID-owi. To są środki z Unii Europejskiej, które dedykowaliśmy na wsparcie naszych placówek, szpitali, ale też Meditransów.
Chcę bardzo podziękować władzom województwa mazowieckiego za ufundowanie, za sfinansowanie tych karetek pogotowia, które będą służyły m.in. mieszkańcom Śródmieścia. Oczywiście w imieniu mieszkańców Śródmieścia, którzy będą korzystali z tej pomocy. Ale chciałem też zwrócić uwagę, że ten przykład pokazuje, że jesteśmy jedną wielką samorządową rodziną.
Ambulanse wyposażone są w najnowszej generacji sprzęt medyczny. Każda karetka posiada defibrylator, urządzenie do mechanicznej kompresji klatki piersiowej, transporter i nosze transportowe, krzesełko kardiologiczne samojezdne oraz respirator transportowy.
Są to najnowocześniejsze dostępne ambulansy w Polsce i one będą przede wszystkim służyły właśnie tutaj na Śródmieściu i W Otwocku. Takie jest przeznaczenie tych akurat ambulansów, ale w rejonie operacyjnym obsługiwanych przez Wojewódzką Stację Pogotowia Ratunkowego i Transportu Sanitarnego Meditrans SPZOZ w Warszawie.
Karetki szczególnie przydadzą się zwłaszcza teraz podczas pandemii koronawirusa. Jak podaje warszawski Meditrans, nie dość, że od początku pandemii w Warszawie zwiększyła się liczba podejmowanych interwencji, to jeszcze dodatkowe transporty chorych na COVID-19 wymagają wykorzystania większej liczby karetek.
Ten czas covidowy najlepiej pokazuje, że bez wielkich dodatkowych nakładów na służbę zdrowia nie bylibyśmy sobie w stanie z epidemią poradzić. Cieszy to, że te nakłady to przede wszystkim środki dysponowane przez samorządy. To właśnie samorządy dzisiaj mają na swoich barkach największą część walki z epidemią.
Nowe samochody przyczynią się do podniesienia zdolności operacyjnej zespołów ratownictwa medycznego Wojewódzkiej Stacji Pogotowia Ratunkowego i Transportu Sanitarnego Meditrans w Warszawie, która w sumie dziennie wyjeżdża do około 500 zgłoszeń.
Samorząd Mazowsza sfinansuje remont drogi wojewódzkiej nr 627 na terenie gminy Czerwin. Inwestycja pochłonie blisko 4 miliony złotych.
Na drodze wojewódzkiej nr 627 na terenie gminy Czerwin panuje jeszcze zimowa aura i względny spokój, ale już wiosną tego roku rozpocznie się tu remont. Zmodernizowany zostanie ponad 4-kilometrowy odcinek drogi od Malinowa do Jelonek. Inwestycję, która pochłonie blisko 4 miliony złotych, sfinansuje samorząd Mazowsza.
Krok po kroku realizacja 627 pokazuje, że naprawdę staramy się w miarę naszych możliwości realizować wszystkie inwestycje dotyczące dróg wojewódzkich.
W ramach prac zostanie wykonane frezowanie nawierzchni, wzmocnienie podłoża, ułożenie dwóch warstw masy bitumicznej, remont nawierzchni chodników i zjazdów, remont zatoki autobusowej oraz odmulenie rowów.
Wszystkim nam zależy, żebyśmy bezpiecznie doczekali nowej nawierzchni i oddania drogi do ruchu.
Jest to kolejny etap modernizacji drogi 627. W zeszłym roku rozpoczął się remont dwóch odcinków drogi 627 o łącznej długości również ponad 4 km za kwotę ponad 9,5 miliona złotych.
Cieszy mnie, że ta droga będzie przebudowana, że tu, jak wszyscy wspominali wcześniej, będzie bezpiecznie.
Jak podkreśla radny województwa mazowieckiego Mirosław Augustyniak, remont drogi wojewódzkiej nr 627 jest niezwykle ważny i potrzebny, ponieważ to właśnie ona pełni strategiczne znaczenie w skomunikowaniu tego terenu chociażby z S8.
Ostrołęka niestety jest tak położona, że nie ma żadnej drogi krajowej, która byłaby dwujezdniowa na przykład i można by było nią spokojnie dojechać do sąsiadujących miast. Droga 627 pełni taką strategiczną rolę, bo tutaj nie ma żadnej alternatywy drogi krajowej. To tą drogą dojeżdżamy do miasta Ostrów Mazowiecka, ale też dojeżdżamy przede wszystkim do trasy S8. Najczęściej kierowcy wybierają właśnie 627, żeby dojechać do S8 i żeby dalej kontynuować jazdę, czy to do Warszawy, czy do Białegostoku.
Ponadto w ramach zadań inwestycyjnych trwają prace na 8,5-kilometrowym odcinku drogi 627 od skrzyżowania ulicy Akacjowej i ulicy Bursztynowej w Ostrowi Mazowieckiej do miejscowości Orło na terenie gminy Małkinia. Zakres robót obejmuje m.in. budowę odwodnienia, chodników, zatok autobusowych i przebudowę zjazdów. Koszt inwestycji to blisko 20 milionów złotych.
Promocja zdrowia psychicznego, profilaktyka nowotworów złośliwych czy zapobieganie chorobom zakaźnym to tylko niektóre zadania, które mogą być zrealizowane w ramach konkursu ogłoszonego przez samorząd województwa mazowieckiego. Na złożenie wniosków jest jeszcze tydzień.
W sumie 400 tysięcy złotych samorząd województwa mazowieckiego chce przekazać jednostkom działającym w obszarze zdrowia publicznego w ramach specjalnie dedykowanego im konkursu ofert. Chodzi o edukację zdrowotną, która jest podstawą w kreowaniu właściwych postaw w zakresie profilaktyki chorób.
Szczególnie w tym trudnym czasie covidowym warto promować promocję zdrowia. I to promocję zdrowia psychicznego, profilaktykę nowotworów złośliwych czy zapobieganie chorobom zakaźnym. Ten konkurs ogłaszamy już teraz w tym roku. Oferty należy składać do 26 lutego.
Oprócz organizacji pozarządowych oferty mogą składać m.in. podmioty prowadzące działalność leczniczą spełniające wymogi wskazane w ustawie o zdrowiu publicznym. Ważne, aby oferty dotyczyły szeroko rozumianej edukacji zdrowotnej skierowanej do różnych grup wiekowych, w tym organizacji warsztatów dla seniorów, konferencji dla kadry medycznej, szkoleń e-learningowych czy konkursów dla najmłodszych.
Przeznaczyliśmy na to 400 tysięcy złotych. Jeden projekt może maksymalnie otrzymać 25 tysięcy złotych. Liczymy na Państwa fajne pomysły, kreatywność i liczymy na owocną współpracę. Te aspekty, promocja, profilaktyka, to jest podstawa zdrowia nasza, naszych bliskich.
Realizacja zadania musi zakończyć się do 31 grudnia tego roku. Oferty można składać do 26 lutego.
Działają w różnych obszarach życia społecznego, pomagają osobom chorym, zwierzętom, prowadzą działalność kulturalną lub sportową, a mowa o organizacjach pozarządowych. Teraz to my możemy im pomóc, przekazując 1% podatku.
Ponad 203 miliony złotych. Taką kwotę w ubiegłym roku ponad 2 miliony 200 tysięcy mieszkańców Mazowsza przekazało w ramach 1% przy rozliczaniu podatku za 2019 rok. Z roku na rok rośnie kwota, którą podatnicy z Mazowsza przekazują organizacjom pożytku publicznego. Jak zaznacza marszałek Adam Struzik, to wyjątkowa forma pomocy.
Bardzo serdecznie zapraszam do tego, aby podczas rozliczeń podatku dochodowego od osób fizycznych za rok 2020 Pamiętać o organizacjach pozarządowych. Każdy z Państwa może odpisać 1% ze swoich podatków na rzecz organizacji pozarządowej pożytku publicznego. Takich organizacji na Mazowszu mamy około 1400. To bardzo ważny segment, który wspiera różnego rodzaju inicjatywy obywatelskie, pomoc najbiedniejszym, pomoc skierowaną do różnych środowisk, ale też na przykład dla schronisk dla zwierząt, czy innego różnego rodzaju działalność pożytku publicznego. Nic nie tracimy, a w efekcie tego przekazania części naszego podatku te organizacje mogą realizować swoją działalność statutową.
Aktualizowany wykaz organizacji pożytku publicznego uprawnionych do otrzymywania 1% podatku można znaleźć na stronie Narodowego Instytutu Wolności. Natomiast informacje dotyczące tego, kto może przekazać 1% na rzecz organizacji pozarządowych oraz jak tego dokonać, można znaleźć m.in. na uruchomionej przez Urząd Marszałkowski stronie www.dialogmazowia.pl.
To wszystko, co przygotowaliśmy. Zapraszam na kolejny program Mazowsze Wiadomości z regionu.